Chcieliśmy Państwu zademonstrować naszą limitowaną taśmę tynkarską pomarańczową o długości trzydzieści trzy metry. Chcieliśmy ją porównać do naszej standardowej taśmy pięćdziesięciometrowej. Oryginalnie zapakowany karton wygląda tak. Limitowana taśma trzydzieści trzy metry w porównaniu do naszej pięćdziesięciometrowej taśmy wygląda w ten sposób. Średnica rolki trzydzieści trzy metry to dwanaście centymetrów, średnica rolki pięćdziesięciometrowej dwanaście i pół centymetra, co pokazuje, że taśma trzydziestotrzymetrowa ma prawie identyczną średnicę, co świadczy o tym, że jest wykonana z grubszego nośnika. Taśma przyklejona do lakierowanego stołu. Taśma przyklejona do granitowego parapetu. Masz dobre? Taśma przyklejona do futryny okiennej. Taśma przyklejona do parapetu na zewnątrz budynku. Taśma przyklejona do betonowego murku. Taśma przyklejona do licznika gazowego na zewnątrz budynku. Taśma przyklejona do tynku mozaikowego.
Już. Już.